Bolesław Leśmian. Niedziela. Za miastem na odludziu rozpacz i niedziela. Puste niebo zaledwo ziemi się udziela. Dwoje nędzarzy bladych z miłości i strachu szuka w rowie przytułku dla pieszczot bez dachu. On jej piersi zużytym śmiałkujące czarem ogarnia skrzętnej dłoni przymilnym sucharem. A ona w zmierzchach rowu źrenicami dnieje, oddając zamiast cnoty mus i beznadzieję. Niedołężni od żądzy, śmieszni od pośpiechu, uzręczniali się gnuśnie do żwawego grzechu. Do jej włosów wargami wpełzał jak do krzaka. Raz tylko czułe słówko szepnął na bosaka. I ona nim wylgnęła z rąk uboczem ciała, raz się tylko do niego mgłą przycałowała. Trudno im w twardym łożu, głodne żarząc brzuchy, ciułać steranych pieszczot poniszczone puchy. Nawet w snach upojenia tkwią zadry i sęki. Trzeba się docałować do nacichłej męki. Trzeba dreszczom dać dostęp do zbolałych kości. Więc kochali się wrogo, na przekór miłości. Poistnieli dla siebie z łaski tego cienia, co ich w rowie od reszty wygrodził istnienia. Milczkiem rozkosz spożyli, z dala od wesela. Tyle tylko, że była na okół niedziela.